W ubiegłym roku Grupa Azoty, Zakłady Azotowe Kędzierzyn uruchomiła Centrum Badawczo-Rozwojowe. W jakim stopniu zwiększyło to możliwości firmy w zakresie innowacji, zarówno w produkcji nawozów, jak i alkoholi organicznych i plastyfikatorów?
Centrum Badawczo-Rozwojowe jest kontynuacją, to obecnie otwarte, nowe, jest kontynuacją poprzedniego Centrum Badawczo-Rozwojowego, które było otworzone wcześniej. Ono miało taki charakter aplikacyjny, czyli bardziej było związane z produktem i konkretnymi zastosowaniami kierowanymi wobec określonych producentów. Natomiast w tej chwili uruchomiliśmy, rozwinęliśmy tą działalność o badania, nazwijmy to produktowe, prawda? Czyli nie dobieramy odpowiednie produkty, nasze produkty dla naszych klientów, lecz badamy, czy prowadzimy badania w kierunku nowych produktów, zupełnie nowych produktów. Tu też warto wskazać na to, że w ramach tego Centrum Badawczo-Rozwojowego i wszelkich projektów, jakie obecnie realizujemy, prowadzone są prace doktorskie. To jest wszystko kompatybilne i spójne. Czyli każdy projekt badawczy jest tak naprawdę firmowany zarówno przez Zakłady Azotowe Kędzierzyn, jak i uczelnię współpracującą. Są to głównie politechniki, Politechnika Śląska, Politechnika Wrocławska, ale też Uniwersytet Jagielloński, z którymi mocno współpracujemy i z którymi prowadzimy doktoraty wdrożeniowe w ramach naszych projektów.
W ostatnich miesiącach Zakłady Azotowe Kędzierzyn oddały do użytku instalację fotowoltaiczną o powierzchni 1 hektara. W jaki sposób uzyskana energia pomoże w energochłonnym procesie produkcji nawozów sztucznych?
To jest pierwszy drobny element, drobny etap. Chcemy zazielenić naszą produkcję. Chcemy, i to również wynika z transformacji energetycznej, jaka jest konieczna w tej chwili w związku ze wspomnianymi przeze mnie zielonymi megatrendami. Docelowo chcemy dojść do 50 MW w piku, jeżeli chodzi o instalacje PV fotowoltaiczne, ale na tym nie chcemy poprzestać, bo samo pozyskanie energii ze źródeł odnawialnych to jest dopiero pierwszy krok.
A czy myślicie Państwo jeszcze o innych formach energii odnawialnej, a nie tylko fotowoltaikę?
Źródła odnawialne jako źródła niestabilne nie są w stanie zastąpić źródeł konwencjonalnych. Alternatywą są oczywiście SMR-y, czyli mikroreaktory jądrowe, ale technologie są bardzo drogie. Oczywiście Grupa Azoty pracuje. Mówię w tej chwili nie jako Zakłady Azotowe Kędzierzyn, tylko jako Grupa Azoty, jako holding, jako spółka matka. Pracuje nad tym, aby We współpracę z firmami amerykańskimi wejść w zakresie mikroreaktorów jądrowych. Tym niemniej, tak jak powtarzam, są to źródła bardzo drogie. W przemyśle chemicznym jest wykorzystywana para technologiczna, która musi być wysokoparametryczna. W związku z tym źródła odnawialne są tutaj niewystarczające. Natomiast jeżeli chodzi o technologie węglowe, które oczywiście są w tej chwili już na fali schodzącej, w fazie schodzenia, to my cały czas pracujemy nad tym, żeby je poprawiać, utrzymywać w zgodności z obowiązującymi przepisami środowiskowymi. Głównie tutaj chodzi o klauzulę BAT czy inne dokumenty regulujące tego typu kwestie. Tak, żeby ta nasza produkcja była przyjazna środowisku i najczystsza, jak to jest na tą chwilę możliwe.